Ja nie będę z tobą grał, no nie gram tak, kurwa.
<laughs> Karny.
Daj mi jeszcze czerwoną kartkę, chuju.
Cześć, witają was najlepsi komentatorzy na tym globie.
Tacy Sararabycze.
Sarara Beach. <laughs> No, jest z wami Johnson Kolonko.
I Hanka. <laughs> Nie wiedziałem, co powiedzieć.
To nie znasz tych komentatorów?
Nie.
Co? Już spalony? Dopiero zacząłem, już spalony?
No, klasycznie, nie?
Oczywiście nie boisz się moich główek.
Kurwa, nie ma czego, nie?
No. Zobaczymy, jak forma naszego klubu. Chciałem powiedzieć naszej reprezentacji. Przecież nie gramy reprezentacją. Oho.
Ja mam jeszcze na przykład Lewandowskiego, nie? Bo wiecie, bo ktoś tam nie kupił Kejgenów, nie?
A no tak. <laughs> Co ty? Do the gay? The gaya? <laughs>
To chyba ty. Full homo.
Nie. <laughs> Tylko nie rób tej cieszynki znowu.
No ona jest u mnie klasyczna, zawsze będzie.
Ty wykupiłeś specjalny pakiet na nią, nie?
Tak, ja mam tylko ją. Nieważne jaki przycisk nacisnę, to tylko ona jest, wiesz?
Co to jest do the gay?
Do ciebie.
Dobra. Jakąś akcję sklepać, to tu je do przodu. Good. Ej. I po good. No to dobra, może tam.
Kurwa.
Co jest?
Coś mi się tutaj... Mam laczki.
Coś ci się włącza? To przez te kejgeny.
Nie, to przez te kraki, kurwa, nie?
<laughs> A, mam cię.
Kable mi się poplątały, kurwa.
Gdzie? W co? W nogi? Tak cię oplątały?
Kable od słuchawek do kabel odpada.
A.
I chuja nie mogę odplątać. Dobra, gram tak.
To daj pauzę i sobie odplączesz.
Nie mam czasu na pauzę.
Nie mamy czasu na trochę kwasu. Ale
Kurwa, jak byłeś suchy, tak jesteś, nie?
cię porobiłem, ale cię porobiłem.
Proszę cię.
Ej, czemu takie lagi są?
Nie wiem.
Jej, znowu daję dupy.
Tak jakbym miał, kurwa, 15 klatek, nie?
Tak, no, żebyś wiedział.
Żebyś wiedział. Tak dziwnie, kuźwa. Jest, znowu coś z... O, jest.
<laughs> O ja pierdolę. To będzie kurwa mecz lagów, nie?
Rzeźnia. A już graliśmy przecież z takimi lagami. No, tylko...
Masz dużo czasu, żeby pomyśleć, co zrobić.
Tak. Bardzo dużo. Ja, kurwa. <laughs>
Dmuchasz. Wkurwiać mnie to zaczyna już, wiesz?
No wiem, zapominam kuźwa z tą maską chodzić.
O matko.
Nie wiem, jak ja mam kuźwa ustawić ten mikrofon, żeby przestać dmuchać w niego.
A ja nie wiem, co zrobić, żeby takich lagów nie było. Ja pierdolę.
No. <laughs> Kurwa.
Yeah, a przecież tak się grać, co to jest?
Ja pierdzielę.
No przecież tu się strzelać nawet nie da.
No. <clears throat> Może się to rozrusza jakoś. Oby. Dobra. Dobre. Dobre. Niedobre. Dobre. Niedobre znowu. Kuźwa, jaki ping mój. Tam się coś zaczyna, ja dobre, niedobre, dobre, niedobre.
Ej, to tak się grać nie da, nie?
O, przykoksił, ale nic nie wpadło.
Nie wiem, czy to tnie tak jak mi.
Może nie tnie, ale tak przycina lekko.
No mi ciągle.
To
Kurwa, no i przecież ja nawet nie widzę, w co ja gram.
ja jeszcze widzę. Dobra. Dobre. Niedobre. Kurde jego mać, no. To jest pokaz slajdów.
No ja się tak czuję.
Yep. Gol! Gol! Jest!
No dopiero po czasie zobaczyłem to wszystko, bo tak kurwa muli, nie?
Pan, wiesz kto strzelił? Czy jeszcze ci nie pokazało?
<laughs>
<laughs> To taki śmieszny żart.
Nie no mi, wiesz, na 14 komp jeszcze wyrabia, nie?
No. Pan Pussy!
Ole jebnął.
Yeah. A podobno według statystyk w FIFA Manchester United nie jest w formie. Więc...
Dziwisz się, kurwa?
No.
No ja nie. Oni kurwa grają jak pizdy.
No kiedyś grali lepiej. A teraz... Panie.
No tak, baranie.
Nie no, ja nie mogę, no kurwa, no i tak nie będę grał z tobą.
<clears throat> Ale jak...
Tak, a potem powiesz, że kurwa na lagi zwaliłem, nie?
No, ale jakbyś ty wygrywał 2-0, to byś powiedział gramy. <laughs>
<laughs> Nieważne, ty.
No właśnie.
No kurwa, jak ja nawet nie wiem, co ja mam robić. Patrz, patrz, patrz. Oj, Jezu.
No i hung.
No i debil.
<laughs> Ale czasami się, kurde, tak jakby odwieszało. A za chwilę znowu.
No na przykład ja mam ciągle tak.
<clears throat> To są kochane serwery... O Jezu, ale teraz zalagowało. To są kochane serwery EA. Pamiętaj.
Tak. No ale ja, no przecież <laughs> ja nie wiem, kiedy puścić ten przycisk od strzału.
No, wiem, o co chodzi. <laughs> Musisz na czuja robić tak jak ja. <clears throat> Jest chyba po dwa spalone u ciebie, u mnie, nie? Tak.
Nie wiem.
Dobra. Dobra. Znowu niedobre, kurde.
Przydałoby się coś nagrać, kurwa, w końcu na to moje konto.
No.
Się zabieram za tą moją fajną gierkę i się kurwa zabrać nie mogę. Jeszcze jej nie zainstalowałem nawet.
Ciekawe, czy martwa strefa by tak samo chodziła, nie? <laughs> Kurde. <clears throat> Z czego my się śmiejemy? Nie wiem. <laughs>
Ja pojęcia nie mam, o co ci chodzi, no.
Ja też. Nie wiem, o co chodzi. <laughs> Coś powiedział, ale to tak kusi. <laughs> To tak kusi.
Dobra, cicho. O, teraz jest płynnie. O, już nie.
Nie, nie. Mówię, że tak czasami jest płynnie, a czasami... Co to było? Się tak nie rozpędzaj.
Faul karny.
Gdzie był Karl? <laughs> Kurde, ale mnie swędzi. Dobra, oła już.
Smelcher, smelcher.
Smelter Zacker. Smelc i Zacker.
No kurwa, faul.
Wybij.
Daj mi jakiś faul.
Wybij. Ale cię porobił. Ale cię porobił.
No, zaraz cię porobię. Patrz na to, patrz na to.
<laughs> Nie próbuj nawet. <laughs> Jep.
Łap to, kurwa.
Baranie. Co ty robisz, czarny baranie? Nie, nie, jak to leciało w ogóle.
Gdzieżeś ty bywał, czarny baranie?
Ach.
I tak to leciało. Punkt dla czerwonego, Boże, czarnego fortepianu. <laughs> Czarno-czerwonego.
Jesteś kurwa głupi, nie?
Jeps. No ej, wcześniej nacisnąłem.
No trudno się mówi, kurwa, gram w takich samych warunkach.
<laughs>
No.
Do przodu.
Faul.
Ej.
Gdzie, w którą? O, teraz jest płynnie w miarę.
No widzę, właśnie to wykorzystuję.
<laughs> Właśnie, kurwa, to jest nie fair, że pod moją bramką jest płynnie, nie?
Co jest? Faul?
No, faulowałeś mnie. To jest kurwa w chuj nie fair, że ty to wykorzystujesz. Powinieneś oddawać piłkę, jak się płynnie robi.
Ta piłka tylko działa płynnie przy mnie.
Tak.
<laughs> Kurde.
Nie możesz strzelać samobójcze ewentualnie, nie? Chuj, nacisnąłem podanie, on jeszcze dwa kroki zrobił, nie?
No. Dawaj, Rudy. Ale to mnie rozwaliło, nie? Że sobie Rooney przeszczepił włosy.
No to kurwa, no wiesz, ciężko przed 30, żeby nie mieć włosów, nie? Chujowo trochę.
No trochę. A z czego on przeszczepił? Z pachy czy z czego?
Z dupy, kurwa.
<laughs> O Jezu. To się nie dziwię, że rude. <laughs>
No. Dopierdolisz to.
Rude włosy z dupy. Kurde.
Wiesz co, jakoś nie za bardzo mnie interesowało, skąd sobie Rooney, kurwa, włosy przeszczepił.
A.
Dmuchasz jak ja pierdolę, człowieku, ogarnij to.
Jep. Co?
Masz.
O Boże.
Ale ci pierdolę, nie będę z tobą nagrywał, kurwa.
Znowu dmucham?
Ciągle dmuchasz.
Ja muszę zobaczyć później na podglądzie, jak muszę ustawić mikrofon, żeby właśnie podczas mojego oddechu...
Jak najbardziej z dala od mordy, wiesz?
No, <laughs> co ty?
No, wtedy będzie okej. O, nie muli, trzeba to wykorzystać jakoś.
Nie.
Ja pierdolę.
Dobry. No, wypiął się dupką do ciebie.
Dobra. I chuj.
<laughs> Nie trafisz.
Teraz muszę, kurwa. I gol.
Nie.
Ja pierdolę.
Wybij. Kurwa. O, o. Co? Nie, nie, nie.
Co z tym bramkarzem jest nie tak? Ej, ty masz ostatnio tak fartownych bramkarzy.
No, wiem, kogo wybierać.
Te.
Dobre. No, nie dasz. No, jak zwykle. <laughs> Zdrowie.
O kurwa, dzięki.
I takie smary na monitorze. <laughs> O fuj, <laughs> jeszcze gorzej.
Nie, między palcami, kurwa. Tak się klei jak to taka ta wydzielina od aliena, nie?
Ja pierdolę.
Wiesz, o co chyba chodzi, nie?
Tak. I że to powącha jak śmierci.
Tak. To wziąłem do ust, żeby sprawdzić, jak smakuje.
<laughs> Słone?
Nie wiem, takie wiesz, kwaśno-słodko, słodko-kwaśne. Nie ma bramki.
Co? Kuźwa.
Chceta to mata. <laughs>
Co?
No Juan Mata, taki piłkarz. Chceta to mata, no.
Aha, o Boże. <laughs> Ty to masz żarty, czasami też nie rozumiem.
Trzeba ci kurwa tłumaczyć takie żarty, nie?
No.
Ty weedingu, ty.
<laughs>
<laughs> Nie mogłem się powstrzymać.
Gol.
I gol.
Jezu.
Patrz na to.
No.
Full homo.
Ja pierdzielę. Gdzie biegniesz tym? No.
Mamy kontakt, kurwa, trzeba strzelić 3 3.
Ty, ale chyba się faktycznie FIFA uspokoiła, nie?
No coś już tak troszkę lepiej, ale to jeszcze to nie jest to, co ostatnio, co graliśmy sobie, że tak fajnie.
No, 120 FPS-ów, wiecie.
Tak.
No. Ja miałem 120, bo nagrywam, kopytko miał 160, bo nie nagrywa.
Tak.
<laughs>
No i mamy FIFA 22, nie?
Kurde, ale...
Full HD, Ultra, milion FPS-ów.
No, 4K.
<laughs>
Dobra, nic nie zmienia. Kuźwa, tak mi się ręce spociły, że pad mi wypada. Ja pierdzielę. Nie szarżuj tak.
Kurwa mać. Ja muszę wykorzystać to, że nie tnie, nie?
A, no tak. Tak z trzy bramki, nie? Wlepić mi.
No tak na szybko.
<laughs>
A jak będzie cięło, to znowu dwie szybko stracę.
Dawaj, dawaj, kurde, dawaj. Jezu. No tak to ładnie leciało. I tak to leciało. O Boże.
No i spalony.
No, już myślałem.
Pierre-Emerick Aubameyang.
Pierdzący. Jak zwykle za lekko.
To może kurwa mocniej.
Mocniej, mocniej, mocniej. Piasek śpiewał.
Te. I ty kurwa będziesz się bronił, że jak ja mówię full homo, nie? Do ciebie.
<laughs> Kurde, to ci się udało, powiem ci. <laughs> Ale patrz, nikt nie podejrzewał, że piasek jest tym, nie? Homosiem.
Ja pierdolę.
<laughs> Aha, pamiętajcie, klikajcie w reklamy.
To nie, albo wiecie, możecie nie klikać, nie? Za dwa kejgeny możecie nie klikać w ogóle.
Tylko kupcie... <laughs> Jakie kejgeny? Co ty gadasz?
Nie keje, kurwa, kejgeny. Ja się naszukałem, wiesz, dzisiaj to...
Ja pierdzielę, za dwa kejgeny. A później, dobra, Jaggy, masz tutaj kejgeny.
Macie tutaj programów, w chuj kejgenów, nie?
Nawet podać nie umiesz, jak ciota.
Dobra, no to zamiast, no, to jeszcze raz. Nie musicie klikać w reklamy, dwa keje wystarczą, nie?
No, już nie będziecie musieli klikać FIFA, ale... Znaczy w reklamy FIFA, ale...
No, w FIFA 14 nie będziecie musieli, bo w 15 tak.
Kejgeny? No. Oj, oj, źle skręciłem.
Żart żartami, ale kurwa pierwszy odcinek po tym powrocie jest na kanale, a kurwa kejów nie ma.
<laughs>
Ja się zastanawiam, czy do T-Volta nie napisać, no zmuszacie mnie do tego.
Ja pierdzielę. Jep. No kurde. O, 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 o. Co on zrobił?
Dobra, muszę się skupić.
Tylko nie za mocno, bo wiesz, czym to grozi.
Bo kurwa w twoim wypadku. Chuju.
Co ja robię?
A.
Ach, to jest taka taktik.
Mhm.
Ale Jaggy <laughs> nie przejdziesz. Jo.
Póki nie tnie.
No. Dobra. Wybijaj. O.
Kurwa. A jeszcze jeden.
Dobra, no.
I gol.
Nie ma.
Kurwa, co jest?
Dobrze, dobrze.
No i znowu mam ladżgi.
Ej! Widziałeś to?
<laughs>
Sędzia mnie przyblokował. <laughs> Jaki cham.
Dobra, sędzia w tych fifach jest taki kurwa ruchliwy, że szok.
Ale powinni zrobić go jako bitmapę, nie uważasz?
<laughs> Tak jak w PS-ie.
<laughs> No. Dobre. Podaj tam. Dobra, może być.
Jeszcze jakiś faul, kurwa, mój niby. No i znowu, ty kurwa, za ty takie piórka masz zamiast nóg, kurwa. Sarenki, ty.
O. Chyba dobrze już ustawiłem mikrofon, nie? Bo nie dmucham.
Nie zapeszaj.
Dobra.
Co ty odpierdalasz? Co ty odpierdalasz, piźdżek?
Piździek?
Oho, to się źle skończy. Kurde, grzybki mi wylatują spod kciuków, bo mam takie mokre.
To kurwa umyj się. Jakieś grzybki kurwa. Ci wylatują spod palców, no to myj się, człowieku, częściej.
Mówię, że grzyby mam mokre.
<laughs> No.
Grzyby mokre. Grzyby jak po deszczu. No Jezu.
Ja chcę free kick, kurwa. Co odpierdalasz?
No szlak. No nie mogę nic trafić teraz. Homosie. No i to jest gol. Kurw.
<laughs> Masz.
Ale Lewandowskiego.
No, to co? Dajmy na to, że zamiast lewego jest teraz Immobile. No to Immobile strzelił dwie, nie on.
O tak.
Wiecie, w piętnastce to ja bym strzelał Immobile.
<laughs>
No.
Rudy.
Chyba nie lałeś.
Szlak.
Pana to pyk.
Panadol?
Pyk.
Pyk.
Ja pierdolę.
No właśnie widzę. Patrz na to. Pyk.
No to że się napykał.
Pyk. Pyk. <laughs> Kurde.
Dzięki.
Nie ma za co. Dzięki.
Ale tak kurwa bardziej celnie Romek.
Cholera.
Kurwa, zapomniałem, że on kurwa to jest człowiek, który nie wie co to sprint, nie?
Że on kuleje, tak? Kuźwa nie tam. Wiedziałem, że mi zrobisz w jajo. Ciśnij go tu. Kurde, Lewanda. Lewanda, Jezu. Jezu. Dobrze.
Ja!
<laughs>
Ja! Ale Lewandowski to zrobił, kurwa mać.
No. Teraz kontra. Oj, dobrze, dobrze, dobrze.
Masz. Tyle miałeś z tej kontry, kurwa.
Ale kontra, dobra gra. Nie powiem.
No ja...
Oj, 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 jak się zakręcił. Jezu, nie. Nie! Dobrze.
Przesadziłem, bo nie wiedziałem, że tak daleko aż poda to do tyłu.
Wybijaj. Wybij to. Jezu.
No, faulowany byłem. <clears throat>
Kurde, to się źle się skończy dla mnie, bo... Albo dobra, nie gadam, bo to jest skupienie.
No, faktycznie, to lepiej gadaj, wiesz? Lepiej na tym wychodzisz.
Ach. To tam jakiś... Ktoś tam gra u mnie. Niebieski.
Gdzie lecisz aż tam?
Do przodu. No do przodu. No. <laughs> Nie. Jezu. Murzin. Kurde. <laughs> Możesz przestać?
<laughs> No co? Robię cię.
Robię, Eny maluję, suty maluję, suty pierzem. Widziałeś Angielki mówiące po angielsku? Stare jak...
Chyba po polsku.
<laughs> Angielski mówiący po angielsku.
<laughs> No kurwa, bardzo dziwny filmik na pewno, wiesz?
No. I czemu? Przecież byłem tu, czemu nie przejął? Jaki... O.
No ja pierdolę, nic nie było.
No.
<clears throat> Aha.
Dziwne. Bardzo dziwne.
Co ty robisz?
Dawaj, dawaj, Rudy.
No, jak ty myślałeś, że do tego dobiegniesz.
Dawaj, no biegnij.
<laughs>
Jest to jako... Jeb.
Nie.
Dawaj. Dobrze.
Nie!
Jaki bramkarz, jaki bramkarz.
<laughs> Dobre.
Aż kurde, prawie jak ten mój ostatnio, nie?
No nie, tego się nie da powiedzieć.
Dobra. Zmianki. Dobry. Gdzie jest? Robimy tak. Kurde.
Dobra.
Niech będzie tak.
Kogo ja zmieniłem, kurwa? Aha, jest okej. Chcę ta tomata.
Juan Mata. Nie bój się, tak nie trafi. To twój wybił.
Oby, kurwa. No gdzie chuju wybijasz? Pomyliłeś się, że to twój strzał, nie? Bo podobne masz. Gdzie z tej... Wychodź z tej bramki, a nie tam kurwa stoisz.
No.
Gdzie, do kogo? Wybito, ale tak jakoś tak fajnie. O, właśnie o tym mówiłem.
Niedobre, niedobre. <laughs>
Ja pierdolę.
Mogę, kurde, nie mogę.
No faul.
Teraz będzie wszystko na faul złapał, tak. O, o. O, o. I to jest gol.
No nie, bo to jest kurwa debil. Nie dotykaj, nie dotykaj, no. Oni czasami potrafią przyjąć i wejść z piłką, kurwa, nie?
No, to jest najgorsze.
Chujoza taka.
<laughs> Ach.
No deklu. Dobrze, że tu jest Piżdżu.
<laughs> Widzisz, kurwa. Ja pierdolę. No co ja robię?
Co ty spierdalasz w ogóle? To ja nie mam pytań, nie?
Dobra.
Dmuchasz.
<laughs> Kurde.
Wyjdź, bramkarzu, wyjdź. Nie, nie wychodź, wróć, wróć, kurwa debilu.
I do mojego. Proszę. O. Dobrze.
Weź to. Ależ ten kurwa murzynek ma opanowanie. <clears throat> Nie będzie remisu, nie dam ci remisu, kurwa, rozumiesz?
No wiem.
Wybij to! Jezu, Jezu, Jezu!
To moje... Nie.
<laughs>
<laughs> Kurde.
Super, super. Co ty kurwa szczekasz tam?
<laughs> To pies.
Co?
<laughs> Dobra. Bądźmy poważni. Śmiertelnie poważni, bo to się już... <laughs>
No weź mnie sfauluj.
Może ty mnie sfaulujesz?
Nie.
No.
Wystarczy, że masz więcej rzutów rożnych niż ja. No dobra.
<laughs> Syczysz.
Nie syczę, tylko wiatrak chodzi.
Aha, i robi...
No to raczej nie ja byłem, wiesz, to już ci się pierdoli coś z samym sobą. Oj Boziu, 90 minuta.
No podaj mi.
Ja spierdalaj.
<laughs>
O, ale mam lagi. Ja pierdolę.
Lagi?
No.
Przecież nie grasz na konsoli. Gdzie? <laughs> Co to było?
I gol, tu musi być gol, tu musi być gol, tu musi być gol.
Nie?
Kurwa, no. Jeszcze nie kończ, nie kończ, nie kończ.
O.
No nie tak, nie kończ, nie kończ, nie! Ale wygrałem coś, patrz.
<laughs> Jezus, ty to masz farta.
<laughs> To się nazywa. Ile było? Przegraliśmy 2-2.
No. Ale kopytko wygrał.
O Jezu.
Pomóż łaską. Dobra, to byli z wami najlepsi komentatorzy. <laughs> Komentatorzy. A wygrałem puchar porażka.
O Boże.
No, to żeby byli z wami mistrz Junior Jagged.
No jasne. I czekaj, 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 nie kończ jeszcze, czekaj. I...
No nie kończę, nie kończę.
Srara. <laughs>
<laughs> Zabić.
Dobra, nie mam pytań, nie.
Dobra, to na razie, cześć.
Siema.